Inaczej jednak niż w innych krajach, obecne rewolty w Iraku i w Libanie mają też wyraźny charakter antyirański. Zmienić to może radykalnie sytuację w skali regionalnej, gdyż oba te kraje miały służyć Persom za przyczółek do ataków rakietowych i lądowych na Izrael, gdyby ten zniszczył im ośrodki atomowe. Utrata wpływów w Iraku i w Libanie, która wydaje mi się całkiem prawdopodobna, byłaby dla mułów poważnym ciosem geostrategicznym. Musieliby pożegnać się z ekspansją w świecie arabskim, co z kolei osłabiłoby ich pozycję we własnym kraju, pogrążonym w ostrym kryzysie ekonomicznym. Ajatollahy twierdzą, niekoniecznie bezpodstawnie, że wrzenie w Iraku i Libanie podsycane jest przez U S A i Izrael. Na ich miejscu też bym tak twierdził, po tym jak konsulat irański w Iraku, w Karbali, o mało nie padł ofiarą płomieni tuż przed obchodami czterdziestolecia okupacji ambasady U S A w Teheranie.